Narodowy Bank Polski ma ponad dwieście trzydzieści ton złota, co plasuje nas na dwudziestym drugim miejscu na świecie. No to zobaczmy, co z tym złotem. Zerknijmy na surowce.
Jacht od czterech lat zdobywa sukcesy na międzynarodowych regatach. To już osiemnaście tysięcy mil morskich, które pokonał. W tym roku de facto siedmiokrotnie kapitan i załoga stawali na podium na całym świecie.
Jednego kolegę żegnamy, no to drugiego witamy. Jarosław Kret ponownie z nami, proszę Państwa. Jarku, uważaj, bo jesteś już na antenie, wiesz, tam możemy potańczyć, ale... <laughs>
Nie, no ja tak sobie podskakuję, bo mi, bo mi zimno.
Słuchaj, dochodzą nas, dochodzą nas informacje, że ryjesz w Katowicach.
Bo sama stopa zwrotu z inwestycji, z kapitału zainwestowanego w mieszkanie jest po prostu dzisiaj dużo mniej atrakcyjna niż była kiedyś.
Sprawdźmy teraz, jak raty kredytów hipotecznych. Po kilku tygodniach spadków WIBOR, czyli wskaźnik
Słowo pastisz piszemy na końcu przez R Z, Z czy przez S Z?
Rzecz z kropką.
Nie, pastisz pisze się przez S Z na końcu.
Dzień dobry, witamy Państwa niezwykle uroczyście i serdecznie, a uroczyście dlatego, że w tym składzie, czyli Anna Popek, Robert Elgendi w tym składzie.
Jeszcze nie widać, przemówiła choinka na razie, drodzy Państwo. O, w tym składzie.
Jesteśmy już po raz ostatni w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Od pierwszej gwiazdki do ostatniej deski ratunku. Dwa odcinki serialu Święta u Młodych, drugi sezon. Jutro o dwudziestej. Oglądaj w Canal Plus.